To żeby nie strącić nic, nie?
Tak,
Co ty, co ty, ja.
A dużo masz? Nie.
Pięć. Czy to już są wszystkie piłki?
Hop. Hop, masz to?
Mhm. Eee, słuchaj.
Bez rozgrzewki byłeś. Fatalne to było.
A to jest nówka wszystko.
Max.
A ci panowie dziennikarze to już będą stali na boisku?
Eee, pozwoliłem nagrać cały.
Cześć.
Hej. Siema.
Hejo.
Dzień dobry.
Bry.
Dobrego w nowym roku.
Zdrówka.
Dobrego w nowym roku.
Zdrówka, zdrówka.
Dziękuję wzajemnie.
Cześć.
Hej.
Mam jakieś twoje fotki do podpisu. Tak? Panka przysłała. No.
Ten roczek będzie fajny.
A ja sprzedałem w doku.
Kiedy?
No. Ty wiesz, jakbyś to przewidział?
No ogólnie były takie predykcje, nie? Były, były. Ja, ja jeszcze zamieniłem. A wiesz, pierwszy dzień. Jeszcze entuzjazm.
After tomorrow I'm finished with it.
Probably yes. First touch with direction. Touch, go to inside. Pass to mokry, mokry. Prawa przyjmuje, gramy lewą. Andre, the same. Right, left to główka, główka dribble with the ball to right. Okay? Okay, let's go. Raz, dwa. I jazda, tak.
Tak, ale krócej, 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 Hubi. Tak, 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 brawo. Chodź, chodź, tak, robota, wyższy, tak, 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 przód. O właśnie, tak, tak.
Żeby się odsuwać od, od Matiego. Czyli Mati, idź już blisko do mokrego, zanim ja nie podam. Tak jest. I podążaj za drugi. Połowie drugi.
Go! Czekaj, nie graj, nie graj. To jedź sam, zrób sam. Nie musisz na siłę do niego. Nie graj. Sam. Tak jest, tak jest. Dobrze. Stój mokry. Dobra, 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 Mati, daj, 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 dobra, dobra, dobra. Spalimy. Okay. Tylko będzie pierwsze tempo, Max będzie pierwsze tempo. Ja albo Mati pod jeden na jeden, albo do współpracy.
Luźno, luźno.
Okej. Podanie do, do Olka od Łukasza rozpoczyna całe ćwiczenie. Kołbi przechodzi do postawy.
A wstaje od razu czy turlam?
Tak, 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 nie, od razu, od razu. Po prostu się zbierasz, przejście do dobrego pozycjonowania względem Olka, postawa aktywna. I teraz, i teraz. Olo ma dwie, dwa...
Ja to idziesz do góry. Czekaj, Mati, czekaj, czekaj. Nie, no i stój, i stój, i stój, naciągaj, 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 naciągaj. No właśnie, naciągaj to, nie idź do niego, brawo, wystarczy.
Okej. A prawą się napinam i...
Aktywnie, aktywnie przejdź. Tak, niżej, niżej, okej, dobra wysokość. Brawo!
I co mamy robić?
Tak jest, tak jest, tak jest. Tak, stój, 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 stój. Brawo.
Jest, tak. Aaaa! No, musisz dać pierwszej, musisz dać pierwszej. Bo jak on się ugnie... Tak jest.
Wait, wait.
Daj, reaguj, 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 brawo Młynek.
Follow, follow. Dobra, dobra. Ja, ja, ja. Reakcja. Brawo.
Łukasz, Łukasz, idź za linię, idź za linię, idź za linię. Głowa, bądźcie na liniach, jeszcze, jeszcze do tyłu. Tak, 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 tak.
Czekaj dopiero na podanie.
Dopiero w torze lotu. Działaj, żeby oni mieli trochę więcej czasu.
Bokiem, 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 obserwuj sobie. Podążaj za, za
Iwan, Iwan, patrz na siebie, nie pokazuj ręką, oni będą widzieli, komu podać. Ci zabierzesz znowu czas, bo pokazujesz, gdzie on ma podać. Patrz na siebie, na swoje dobre działania i patrz, żebyś mógł zagrać, jak ci nawet gra, przez nogę do Stefana albo do Mateusza.
Czekaj, pierwsze tempo, wait, wait.
Bądź otwarty. Reaguj. Okej.
Dobrze widzisz.